Yo, yo, siemanko, witam was ponownie w kolejnym odcinku z Alchemii. E, jak widzicie, znowu <laughs> nagromadziłem sześćdziesiąt pięć sztuk tym razem. Dobra, otwieramy bez zbędnego gadania. Chcę wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz, no bo sama alchemia jak alchemia, nie? W porządku, mamy ją, mamy całe koło, ale co jeżeli się czas skończy? Jak widzicie, no mam już pięć godzin, cztery godziny, siedem godzin, pięć godzin. Spróbujemy sobie dzisiaj tak troszeczkę e, z szafirów najlepiej, ponieważ szafir jest najmniej warty, najmniej opłacalny, także próbujemy wydobyć z niego esencję, e, żeby zobaczyć, e, jak to w ogóle wchodzi, ile wychodzi, e, i wtedy sobie przedłużymy e, tak jakby czas trwania naszej alchemii, tam, no, żeby było po prostu tak, jak być powinno. Dobra, patrzmy, piętnaście, pięć procent, piętnaście, piętnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt. O, to już jest, to już jest fajnie. pięć procent, no niestety, no nie ma tego zbyt fajnie, ale dobra, pięćdziesiąt procent oczywiście dajemy na mityka, rubina, prawie. dwadzieścia dwa, jeszcze jedną piątkę. Mamy dwadzieścia trzy, osiemnaście, dobra, starczy. Przedłużamy diament. Dla Sury jest to dosyć istotna sprawa, bo inteligencja. Mm, dwadzieścia godzin. Także jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę. Ile tam było? piętnaście procent chyba. No cóż. D, e, nie, nie tu, nie. Dobra, przedłużamy i zaraz e, poprzedłużam sobie, że tak powiem, trochę więcej, żeby mieć wszystko pełne, żeby nie musieć się martwić o to, że braknie mi czy coś. E, braknie to mi zaraz hajsu. Będzie trzeba zaraz sklepik jakiś wystawić, coś e, pokminić. Dobra, widzimy się, jak wydobędę esencję z różnych. E, drugi będzie jadeit, także zaraz się widzimy ponownie. Okej, <clears throat> jesteśmy ponownie, także e, pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści. O kurczę, ale ładnie, tym razem naprawdę oddało. Dobra, jak już wszystko, to wszystko. Jeden dzień, jeden dzień. Tutaj mamy osiem godzin, czyli pięćdziesiąt, pyk. dwadzieścia godzin. Jeszcze jedna piąteczka by się przydała. Chociaż piętnastka. Dobra, ee, kolejna pięćdziesiątka. Tu mamy siedem godzin. To już musi być lepiej. trzydzieści procent to tutaj. No i tak jak widzimy, no wchodzi to tak, tak sobie tak naprawdę. O, jadeit. Piętnasteczka, piętnasteczka. Już mamy piętnaście godzin i trzydzieści, dobra. dwadzieścia dwie godziny. Jeszcze możemy wydobyć esencję, to tym razem z, może z Onyxa. Trudno. pięćdziesiąt procent, pięknie. Tylko że gdzie ja teraz to użyję?
No cóż, no cóż, a to mamy na, na jeden dzień, także może coś dzisiaj po, po podropimy. Yy, pięć procent, pięknie. Yy, dobra, jeszcze, jeszcze troszkę. pięć procent. No jak widzicie, no nie jest to zbyt, zbyt tanie takie e, alchemii ulepszanie i podtrzymywanie jej tak jakby. dwadzieścia trzy, o, to już mamy fajnie. Dwie pięćdziesiątki mamy, kurde. Dobra, już chyba nawet nie warto dalej brnąć w to. Także jeszcze na szybko coś sobie poulepszamy. Jeszcze nie sprawdzałem, ile mamy rubinów, także yy, głównie chodzi w odcinku o to, że no jednak trzeba dbać o tą alchemię, yy, żeby się nie skończyła, bo jak się skończy, no to wiadomo, że nie korzystamy z bonusów, które yy, alchemia nam daje. Kurczę, no co tak te granaty słabo wchodzą? Czy wy to widzicie? <laughs> Słabo, słabo. Dzisiaj nie oddaje alchemia totalnie. No, rubinów w miarę. Z sześćdziesięciu pięciu sztuk, jak widzimy, jest tyle. Ale totalnie nie oddaje, jeśli chodzi o ulepszanie. Totalnie. Diamenty. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Zaraz dojdziemy do podsumowania, co nam się udało uzyskać z tego ulepszania. Jakże to skromnego. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Nie wierzę. <laughs> Oj, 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 oj. Granacik chociaż niech wejdzie jeden. O, pięknie. W sensie jeden antyk, nie? <laughs> Wypadałoby mieć. Dobra, próbujemy. Jest antyk, pięknie. Onyx też by mógł być, ale no niestety, jak widzimy, kurwa, niedobry. Ale próbujemy legendarny. No, przecież to było do przewidzenia. Okej. Okay. W następnym odcinku e, chciałbym wam pokazać e, nie tylko ulepszanie rubina, ale również e, spróbujemy ulepszyć sobie i jadeita, i szafira, i granata, i onyksa, a co mi tam. E, I pokażę wam, ile będziemy mieć alchemii, ile z tego wszystkiego zrobi i oczywiście e, będziemy wszystko na bieżąco omawiać, żeby sprawdzić e, co, jak, jak, co na co, po co i dlaczego. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie subskrypcję, lajka, jeżeli wam się oczywiście spodobał odcinek. Jak widzicie, no jeszcze nam troszkę esencji zostało, po pięćdziesiąt procent. No niestety będziemy musieli to sobie zużyć jakoś. No a póki co trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za obejrzenie odcinka. No i do następnego.